Przedstawiamy wystąpienie Cezarego Przybylskiego, Marszałka Województwa Dolnośląskiego na temat aktualnej sytuacji w regionie. W drugiej części swego przekazu marszałek porusza temat szpitala w Jeleniej Górze.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym w sposób wyjątkowy zacząć od podziękowań. Podziękowań nie naszym rodakom, nie pracownikom, ale podziękowania dla premiera Saksonii, pana Michaela Kretschmera. Dogadaliśmy się, porozumieliśmy się, codziennie 200 testów na koronawirus będzie transportowane do Drezna, gdzie w stosunkowo krótkim okresie czasu, po około 5-6 godzinach, będziemy mieli wyniki. To w znaczący sposób rozładuje kolejkę, jaka jest do testowania. Testowania przede wszystkim personelu, bo bardzo zależy nam na tym, żebyśmy mieli pełną wiedzę na temat zdrowia, ale również i sami pracownicy medyczni, że są zdrowi. Dlatego też uruchomiliśmy ten projekt. Ta współpraca z Saksonią trwa już 20 lat i tak naprawdę prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Jestem głęboko przekonany, że właśnie te badania w Dreźnie w znaczący sposób spowodują to, że tych testów będziemy mogli przeprowadzać więcej, a jestem naprawdę gorącym zwolennikiem tego, żeby tych testów było jak najwięcej. Ta liczba zakażonych, która jest podawana na Dolnym Śląsku, jest również spowodowana tym, że tych testów oznaczamy najwięcej w Polsce. Chciałbym też podziękować samorządom, bo jestem w kontakcie z samorządami, które deklarują pomoc, czy to w zakupie sprzętu, czy w zakupie sprzętu. Ale też dziwię się niektórym wypowiedziom kolegów samorządowców, chociażby prezydentowi Jeleniej Góry, panu Jerzemu Łużniakowi, za te informacje, które przekazuje. Nieprawdą jest to, że nie dbamy o szpital w Jeleniej Górze. Przekazaliśmy 400 tysięcy natychmiastowej pomocy. W tej chwili uruchamiamy 41 milionów złotych przede wszystkim dla tych czerwonych szpitali, a więc tych, którzy bezpośrednio walczą z koronawirusem, gdzie do tych szpitali trafiają osoby albo z podejrzeniem koronawirusa, albo rzeczywiście u których stwierdzony jest koronawirus.
Szpitalem czerwonym w subregionie jeleniogórskim jest szpital w Bolesławcu, dlatego też tam przeznaczamy, mimo że jest to szpital powiatowy, przeznaczamy kwotę 5,5 miliona na przystosowanie i wyposażenie w aparaturę tego szpitala. Do tego szpitala w Bolesławcu trafiają mieszkańcy z Jeleniej Góry, Lwówka, Zgorzelca, Granicy, czyli z całego subregionu jeleniogórskiego. Mamy też świadomość, że tam, gdzie będą szpitale biało-czerwone, zarezerwowaliśmy kwotę około 8 milionów, z których będziemy te przedsięwzięcia wspierać. Ja nie zbijałbym kapitału politycznego na nieszczęściu ludzi, a w tym przypadku mamy to do czynienia, bo nie może być też takiej sytuacji, że mówimy dajcie, a tak duży samorząd, jakim jest Jelenia Góra, na wsparcie działań przeznaczył 15 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, naprawdę robimy wszystko, żeby przeciwdziałać rozszerzaniu się pandemii. I tylko razem, wspólnie, jeżeli będziemy działać, samorządy, ale również i każdy z nas, każdy z Dolnoślązaków może przyłożyć do tego cegiełkę poprzez nawet przestrzeganie procedur, o których mówi Służba Zdrowia. Chciałbym podziękować tym samorządom, które w sposób naprawdę konstruktywny wspierają te działania. Chciałbym też powiedzieć w ten sposób, jeszcze wracając na chwilę do szpitala jeleniogórskiego. Nigdy, nawet wtedy, kiedy za służbę zdrowia odpowiadał pan Jerzy Łużniak, nie było tyle inwestycji, jakich w ostatnim czasie. Ja przypomnę tylko filia Dolnośląskiego Centrum Onkologii z bardzo nowoczesną radioterapią, oddział nowotworowy, kwestia modernizacji całego budynku to są te ostatnie lata. I fałszywym jest i nieuczciwym jest mówienie o tym, że nie dbamy o jeleniogórski szpital. Szanowni Państwo, też myślimy o tym, co będzie po koronawirusie. Następne nasze spotkanie będzie poświęcone nie tylko ocenie sytuacji, ale i również co zamierzamy zrobić, żeby wesprzeć naszych przedsiębiorców, żeby po pandemii, żebyśmy mogli ruszyć, wystartować dobrze, żeby odbudować naszą gospodarkę. Dziękuję Państwu i życzę Państwu dużo, dużo zdrowia.